Zaczniemy sobie dzisiejszy odcineczek. Proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. Bo dzisiaj y, gramy w Minecrafta, ale muszę zdobyć diamenty, a mój kolega jest niesamowicie miły.
No.
Elo jak Boże, pierwsze toolsy. Seta i tak dalej.
Jego wspaniała inwazja stała się
O, dziękuję. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to nie potrzebne.
zaopatrzenia.
Pierwsze toolsy takie podstawowe, bo musimy zdobyć diaksy. Co ja robię?
Obecności rosyjskiej posadzcy prześladowali krwawiącą coś raz zbyt powoli.
Dobra.
Obawiałem się,
Proszę.
<laughs> Dobra. E, dobra. A mogę jeszcze jakiś kilofik?
Proszę jeszcze jedzonko i już ci daję chwilę.
Kilof.
kiedy zaczęli się do niego zbliżać,
A, bo ja idę po swój czas.
zanim zdążyli przejść. Setki ludzi już doszło, a do
O kurde! E, okej, dziw, dziwnie troszeczkę.
Paryżu, by sporządzić swoich ludzi.
Ja idę teraz.
Pozostali Francuzi
Musisz znaleźć diamenty.
Musimy zdobyć diamenty. Musimy zdobyć diamenty, więc...
się tysięcy żołnierzy, a
To może do cave'a byś chciał.
No może najpierw... No, no, chyba by się przydało.
Okej.
do
O, dobra, dobra. Dobra, jest.
do
Jest dobrze. Dobra, jest problem.
Gdzie?
Dobra, ja tu uciekam.
Uważaj.
Co?
Gdzie jesteś? Ej, obok ciebie są diamenty.
Gdzie? Nie wiem, ja znajduję diamenty.
Tu były.
Dobra, jest. Mam diaksy! Dobra, mam diamenty. Mamy w końcu teraz tylko je skopać.
Ale
Mamy diamenty, widzowie.
tego.
Wygrałem dzisiaj!